Witam Państwa na Łaskim Rynku. Państwa gościem w dniu dzisiejszym jest burmistrz Łasku, pan Gabriel Szkudlarek. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Po raz pierwszy od długiego czasu na Łaskim Rynku możemy porozmawiać swobodnie w otoczeniu pięknych kwiatów. Róża to kwiat, który na stałe wpisał się w krajobraz gminy Łask. Nie święto róż, a kiermasz róż w dniu dzisiejszym. Piękne wydarzenie, kwiaty się rozchodzą błyskawicznie w dzisiejszym.
Zacznę, panie redaktorze, od tego, co zawsze podkreślam, że nie ma w Polsce drugiego obszaru, drugiej ziemi tak pięknie ukwieconej, tak bogato jak właśnie ziemia łaska, ponieważ na ziemi łaskiej, głównie w gminie Łask, bo tam także pojedynczy producenci mieszkają na terenie gminy Buczek, nie ma drugiego obszaru tak właśnie ukwieconego. Z oczywistych powodów pandemii festiwal w tym roku także się nie odbył. Decyzję taką podjąłem, usłyszawszy jakieś 2 miesiące temu, że dożynki prezydenckie nadal nie będą odbywać się w Spale, ale przy Pałacu Prezydenckim w Warszawie właśnie ze względu na konieczność zachowania reżimu. W związku z czym taką decyzję podjąłem. Natomiast producenci zaproponowali, żeby była jakaś ciągłość między tymi festiwalami, żeby nie było tak, że kolejny rok nic się nie dzieje, jeśli chodzi o róże. W związku z czym zorganizowaliśmy właśnie ten kiermasz i jak obserwuję, to sporo ludzi nosi właśnie róże w reklamówkach, czyli jest duże zainteresowanie, jeżeli chodzi o zakupy.
Najbardziej cenne jest to, że dzisiaj spotkali się producenci, którzy produkcją tego pięknego kwiatu zajmują się już nawet prawie 50 lat.
To nie są ludzie młodzi, ale za to ogromnie doświadczeni ludzie, którzy całe swoje życie spędzili z różami, którzy róże kochają, którzy przecież zorganizowali, założyli Stowarzyszenie Miłośników Łaskiej Róży. To wszystko pokazuje, jak ci ludzie są zaangażowani właśnie na rzecz rozwoju tej hodowli, a jednocześnie promocji, zachęcania swoich współmieszkańców do tego, aby dekorowali swoje posesje, swoje nieruchomości, domy, ogrody właśnie tym pięknym kwiatem zwanym królową kwiatów.
Przygotowania do Święta Róż w Łasku trwają zawsze wiele miesięcy, bo to jest bardzo duże wydarzenie o zasięgu nie regionalnym, ale można powiedzieć ogólnopolskim. I chyba to było decydujące, bo w rozmowie z członkami stowarzyszenia usłyszałem dzisiaj, że decyzja była jak najbardziej słuszna, ponieważ no, trudno było przewidzieć ileś miesięcy temu, jak dzisiaj będzie wyglądała sytuacja.
Tak, rzeczywiście musimy pamiętać, że początek lata to jest okres, kiedy wiele samorządów, wiele gmin, ale także niektóre powiaty organizują różnego rodzaju uroczystości. Dlatego, ponieważ zamawiamy zawsze artystów, są koncerty, innego rodzaju występy, są konferencje przecież także były organizowane, w związku z czym to wszystko musi być zaplanowane, załatwione, można powiedzieć, przynajmniej wstępne umowy pozawierane na kilka miesięcy przed samym terminem festiwalu. Nawet 2 miesiące to byłoby zdecydowanie za mało, żeby festiwal zorganizować z takim rozmachem, jak dotychczas były organizowane te festiwale w Łasku, festiwale róż.
Przy okazji kiermaszu róż w dniu dzisiejszym przygotowaliście Państwo również jako samorząd punkt informacyjny dotyczący szczepień. To bardzo ważne, bo pamiętając naszą pierwszą rozmowę dotyczącą ilości szczepionek, potencjalnych możliwości szczepienia, było niestety przede wszystkim ze szczepionkami bardzo źle. W tej chwili sytuacja w gminie Łask jest dobra. Są punkty szczepień, są szczepionki. Troszeczkę gorzej niestety z tymi, którzy się powinni szczepić dla naszego dobra. Stąd ten punkt informacyjny, rozumiem.
Tak, no jest mi bardzo miło, bo podczas jednej z ostatnich komisji Rady Miejskiej jeden z radnych podkreślał, że panie pielęgniarki, lekarze ciężko w GPZOZ-ie pracują, ponieważ tak dużo jest właśnie i szczepień, i różnego rodzaju, innego rodzaju iniekcji. Zadanie jest ogromne. Ja na temat szczepień się nie wypowiadam, ponieważ ja nie mam wiedzy i nie znam się na tym. Natomiast no, wielu mądrych ludzi, profesorów, wybitnych specjalistów z zakresu medycyny mówi, że to jest konieczne i do tego się dostosowujemy. Chcemy zachęcić wszystkich tych, którzy jeszcze nie podjęli tej decyzji, a chcą się zaszczepić, żeby właśnie ułatwić im kontakt, żeby mogli uzyskać informację, jak to zrobić. Słowem, żeby no, to, co mądrzy ludzie mówią, jeżeli określona ilość Polaków się zaszczepi, jest szansa, że koronawirusa COVID-19 pokonamy.
A więc, panie burmistrzu, szczepmy się.
Tak, szczepmy się.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję panu redaktorowi, dziękuję państwu.
Pani Danusiu, kiermasz róż w dniu dzisiejszym na Łaskim Rynku jest również świetną okazją do tego, żeby promować i zachęcać do szczepień.
Tak, dokładnie. Dlatego właśnie korzystając też również z ładnej pogody, postanowiliśmy tutaj z ramienia gminy zachęcać wszystkich do szczepień.
Są wolne terminy w naszej przychodni. Bardzo wszystkich zachęcam do korzystania ze szczepień. Zbliżają się wakacje, więc zróbmy to jak najszybciej, żebyśmy mogli swobodnie korzystać ze środków lokomocji. A przede wszystkim chodzi o to, abyśmy byli zdrowi.
Pani prezes, w tym roku niestety nie spotykamy się na Święcie Róż, a spotykamy się na kiermaszu.
W tym roku, no niestety, pandemia już drugi raz zatrzymała nas w naszych działaniach festiwalowych, ale dzięki temu, że władze miasta wyraziły zgodę, mogliśmy pokazać nasz dorobek różany właśnie dzisiaj podczas kiermaszu różanego. Nazwaliśmy go Róża i nie tylko. A więc wszystko to, co można w tej chwili jeszcze nasadzić do ogrodu.
W Stowarzyszeniu Miłośników Łaski i Róży są producenci róż, którzy tym zajęciem zajmują się już około 50 lat. Miałem przyjemność rozmawiać przed chwilą z jedną z rodzin, która się właśnie różami w taki wyjątkowy sposób zajmuje.
Tak naprawdę to już przed wojną poszczególne gospodarstwa prowadziły szkółki róż, ale na większą skalę szkółkarstwo w okolicy Łasku rozwinęło się i rozwija się cały czas po wojnie.
Podczas festiwalu i również dzisiaj w trakcie kiermaszu jesteście przygotowani do udzielania fachowych porad wszystkim tym, którzy uwielbiają różę, chcieliby ją uprawiać.
Tak, proszę Państwa, od lat podczas spotkań festiwalowych prowadzimy kącik porad różanych. I tutaj mamy też ulotki przygotowane dla naszych gości, jak pielęgnować róże, jak dbać o nie, jak nasadzać róże. Podajemy też przy pomocy jakich preparatów możemy przeciwdziałać chorobom grzybowym, przeciwdziałać szkodnikom i co zrobić, żeby królowa kwiatów czuła się w naszych ogrodach dobrze.
Wyjątkową osobą, zarazem osobą kochającą różę była Janina Kosman. To dobry duch również tego festiwalu.
Tak, pani Janina Kosman była współorganizatorką i wielką entuzjastką naszych działań festiwalowych. Dzięki władzom miasta udało nam się przed 8 laty zorganizować pierwszy festiwal róż, bo tak naprawdę szykujemy się do 8. edycji festiwalu, która no ciągle nie dochodzi do skutku.
Życzę Państwu, żeby ten 8. festiwal róż w roku przyszłym wreszcie się odbył.
Bardzo dziękujemy. Też byśmy tego pragnęli i już dzisiaj możemy zaprosić wszystkich Państwa na, mam nadzieję, ósmy Festiwal Róż, który, jeśli tylko pandemia pozwoli, na pewno się odbędzie w pierwszy weekend lipca.
Pani Halino, ta historia i wspaniała przygoda z różą trwa już 48 lat. Proszę mi powiedzieć, pamięta Pani ten pierwszy dzień, w którym podjęliście taką decyzję, że zajmiecie się hodowlą tak pięknych róż, jak to dzisiaj widzimy?
No na pewno pamiętam doskonale, bo byliśmy młodzi. Pragnęliśmy coś robić innego w gospodarstwie, aniżeli wokół, ale proszę pana, to były ciężkie i trudne wyzwania, bo musieliśmy się intensywnie tej produkcji uczyć od zera. Ale udało się, udało się. Po latach mogę to stwierdzić, że udało się. Jesteśmy w tej branży 48 lat z mężem razem i razem też i z dziećmi.
Pani Bogdanie, wszystkie kobiety, to wiemy od dawna, kochają róże i powinny te kwiaty otrzymywać za to, co dla nas robią. Bez okazji w zasadzie codziennie. Był Pan od początku za tym, żeby zająć się hodowlą róż?
Jeżeli miałbym być tak tutaj szczery i obiektywny, to muszę powiedzieć tak. Róża to jest królową kwiatów. Żona wtedy dla mnie też była królową, a produkcja to związała się z biznesem, bo róże to biznes, kwiaty to sentyment, miłość do roślin, ale trzeba powiedzieć, że nasze gospodarstwo budowało się od podstaw. Udało nam się, później dzieci dorosły, dzieci się włączyły w gospodarstwo. Mogę powiedzieć, że synowie w branży ogrodniczej zostali, córka żyje różami, bierze w urlopie, w czasie wolnym w gospodarstwie udział.
O czym trzeba pamiętać, podejmując wyzwanie, wydaje mi się bardzo trudne, w hodowli róż we własnych ogrodach?
No, róża w ogrodzie jest piękną rośliną, aczkolwiek jest bardzo wymagającą. Ale całe szczęście ten trend w ostatnich latach odwrócił się. Możemy to zauważyć, że klienci wracają do róży w ogrodach i to nas cieszy.
Łask jako miasto, muszę sobie powiedzieć, ma dużą ilość szkółkarzy, co ostatnio, tak mogę powiedzieć, około 40 żeśmy zliczyli i produkcja róż sięga kilku milionów.
Panie Krzysztofie, no niestety nie festiwal róż, tym razem kiermasz, ale też się cieszy olbrzymim zainteresowaniem pańska rodzina hodowlą róż. Z tego, co mówią członkowie stowarzyszenia, pani prezes, podają różne źródła, zajmowała się już uprawą tego pięknego kwiatu przed wojną.
Tak to się Rodzina moja prowadzi produkcję szkółkarską, to jest taka hodowla już, czy produkcja pokoleniowa. Zaczął to mój dziadek Włodzimierz, później to kontynuował ojciec, no i teraz w dalszym ciągu jak gdyby przejąłem pałeczkę ja.
Czym się Państwo specjalizujecie? Jakie tradycje rodzinne podtrzymujecie? Które z tych odmian są najstarsze i szczególne?
I odmiany, które są jak gdyby postrzegane i popularne, no to pozyskujemy je, czy zakupujemy licencje. Mamy tutaj licencję hodowców duńskiego i niemieckiego, i po prostu pod zamówienie klienta i jego gusta i upodobania rynku takie róże produkujemy.
Proszę mi powiedzieć, pamięta Pani, kiedy otrzymała Pani od swojej najbliższej osoby pierwszą różę?
No, 40 lat temu od męża, który nie żyje, czerwone róże się dostałam właśnie. To pamiętam do tej pory.
Pani Mariolu, czy ta róża czerwona dla Pani jest najpiękniejszą różą, czy ma Pani jakieś ukochane róże?
Najpiękniejszą różą i symbol to jest mój. I mężowi zanoszę co roku.
Kupuje często Pani róże?
No mam też róże w domu i pnące i krzewiaste. A teraz właśnie chciałam kupić takie.
Słyszę tutaj od specjalistów, że róża jest wyjątkowo wymagającą rośliną. Czy ma Pani taki swój sposób, żeby ta róża co roku pięknie kwitła i rzeczywiście była zdrowa?
Tak. Tak.
Może Pani zdradzić?
Nie. To jest tajemnica.
Tajemnica, tak? Bardzo dziękuję. Pani Ewo, jest Pani producentem róż. To wyjątkowa okazja do tego, żeby zaprezentować to, co najpiękniejsze w Pani ogrodzie, ale również widzę, że świetnie radzicie sobie jako koło gospodyń wiejskich.
Ja jestem producentem róż od dawien dawna. Teraz Oj, trudne pytanie, ale mogę na to odpowiedzieć, bo to będzie już no, około 40 lat na pewno.
A ile lat?
A to jest moja pani sąsiadka, pani sołtys z naszego Gorczyna, przemiła miejscowość. Ja jestem producentem róż, które bardzo kocham i cały czas jeszcze pomagam synom w tej ciężkiej pracy. A oczywiście jestem też członkiem koła gospodyń.
Pani sołtys, ile koło gospodyń wiejskich w Gorczynie liczy członków, bo mam nadzieję, że mężczyźni są również.
A mamy 48 członków na tą chwilę i panie, i panowie, wszyscy chętni, zaangażowani, jak najbardziej wszyscy. Wypiekamy różne ciasta, smalce, chleby, swojskie rzeczy, gotujemy żurki. Teraz 26 czerwca będziemy organizować piknik, na którym też się będziemy wystawiać u nas w Gorczynie.
Możemy teraz zaprosić na ten piknik. Najsmaczniejsza potrawa, dla której warto tam przyjechać.
Prażoki z kwaśnicą.
Już czuję się głodny i czuję się zaproszony. Bardzo panią dziękuję za rozmowę. Życzę dobrej pogody, wspaniałego pikniku. Tegoroczny kiermasz róż w Łasku cieszył się dużym zainteresowaniem. Wielu gości odwiedzających w tym dniu łaski rynek z przyjemnością nie tylko oglądali, ale również kupowali wyjątkowe odmiany krzewów różanych. Stowarzyszenie Miłośników Łaskiej Róży, samorządowcy, mieszkańcy i goście z niecierpliwością czekają na powrót normalności i organizację ósmej edycji Festiwalu Róż. Do zobaczenia za rok.